Jesteśmy w kuluarach po pierwszym panelu w ramach tegorocznej edycji GazTerm. Co ciebie jako komentatora w tym panelu najbardziej zaskoczyło?
Najbardziej zaskoczyła mnie otwartość, z jaką minister Bando stwierdził, że projekt atomowy, w którym uczestniczy P G E, w tym momencie w zasadzie można uznać za zawieszony, ponieważ powiedział, że dopóki spór prawny pomiędzy amerykańskim Westinghouse i koreańskim K H N P o to, czy Koreańczycy mogą używać reaktorów, które się wywodzą technologicznie z U S A, yy, dopóki nie zostanie to rozstrzygnięte, to w zasadzie nie ma o czym mówić w Polsce. No, przypomnijmy, P G E bardzo wyraźnie w tą stronę ciążył w ostatnich latach. Druga informacja, która mnie zainteresowała, dotyczy drugiej lokalizacji yy, w ramach rządowego projektu energetyki jądrowej. W zasadzie można między wierszami odnieść wrażenie, że to Donald Tusk musi podjąć decyzję, czy będzie drugi atom w Polsce w ramach rządowego projektu. To jest ciekawe, bo jeżeli go nie będzie, to moim zdaniem cały projekt nie ma większego sensu, bo jeżeli chcemy budować energetykę jądrową w Polsce, to ona musi być wielkoskalowa i składać się przynajmniej z kilku lokalizacji. No a poza tym P P E J, czyli tam Polska, polski dokument strategiczny dotyczący energetyki jądrowej, wyraźnie mówił o dwóch lokalizacjach. Zobaczymy, minister Bando mówi, że to się rozstrzygnie na przełomie tego i przyszłego roku.
A zapowiedź chyba niełatwego dialogu z Komisją Europejską, która też wybrzmiała w tym panelu, oznacza według ciebie jakie decyzje?
Nie jest dla nikogo tajemnicą, szczególnie po zmianie rządu, że w zasadzie projekt jądrowy w ostatnich latach no to mnóstwo zaniedbań. Pierwszym takim zaniedbaniem było niestworzenie realiów realnej konkurencji pomiędzy oferentami. No i wybór w zasadzie z pogwałceniem przepisów amerykańskiego kontrahenta. Dzisiaj może nam się to odbić czkawką w Komisji Europejskiej, która to może zanegować. Bo przypomnijmy, tylko amerykański Westinghouse został wymieniony w raporcie środowiskowym, tylko jego reaktor się tam znalazł. Tylko amerykański Westinghouse mógł się oprzeć o umowę międzyrządową pomiędzy rządem amerykańskim i polskim. Koreańczycy i Francuzi nie mieli takich możliwości. To, co dzisiaj minister Bando powiedział, to po prostu stwierdzenie faktu, że to był błąd, który teraz trudno odkręcić.
I jeszcze jeden wątek, że teraz polityka energetyczna naszego kraju ma być racjonalna, oparta na nowej logice. To jaka twoim zdaniem będzie ta nowa logika?
No, nowa logika chyba będzie polegała w tak skomplikowanym rządzie na ucieraniu konsensusu, bo widać, że ten konsensus bardzo trudno się rodzi już pomiędzy resortem klimatu i resortem przemysłu. Na razie wydaje się, że większość kluczowych kompetencji podąża drogą do Katowic.
Twoim zdaniem, jeżeli w ogóle rozważamy drugą lokalizację elektrowni jądrowej, to P S E może wskazać, który kierunek, jeżeli chodzi o swoje decyzje albo rekomendacje?
Osobiście uważam, że teza, iż P S E wskaże lokalizację, no jest graniem na czas ze strony rządu, bo każda z wymienianych w tej chwili potencjalnych lokalizacji, czyli Bełchatów, Kozienice czy Pątnów, to są lokalizacje świetne pod kątem integracji z systemem energetycznym, więc ja tutaj nie widzę powodu, dla którego P S E miałoby się nad tym dłużej zastanawiać, bo każda z tych opcji akurat pod tym kątem jest dobra.
Rozmawiamy na imprezie gazowników, a jesteśmy, mam wrażenie, na panelu energetycznym. Tu w kuluarach jednak jest spore zdziwienie, że impreza gazowników stała się imprezą energetyczną. To jest jakaś nowa symbioza twoim zdaniem?
No, zgodnie z tym, co mówi Komisja Europejska, gaz jest paliwem przejściowym, więc może i ta konferencja poszukuje nowego paliwa.